Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony Mati i dzisiaj gramy w Roblox Rivals. A naszym planem jest zdobycie po prostu więcej kluczyków, tak. To jest nasz plan, widzowie. Zostawcie lajka i suba. Przepraszam, że nie nagrywałem, ale nieważne po prostu. Chciałem coś ogarnąć, ale widzowie, na razie będę na telefonie nagrywać. Może tam kiedyś będę na tym komputerze nagrywać jak wcześniej, albo jak nagrywałem, to w ogóle mnie nie było słychać. O, widzowie, coś im tu brakuje. Nie myślałem, że to jest 2 na 2. Zagramy sobie z tym typkiem. Black Streak, ale nazwa. Black Streak. Pamiętajcie, widzowie, do tego mój plan to jest do końca tego roku, albo do końca. Nie, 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 nie. Jak się zaczną wakacje, widzowie, to ja chcę po prostu do wakacji dobić 400 subów. A do końca roku chcę sobie dobić. Co chciałem dobić? Dobić 500 subów. No to jest mój plan na razie. Taki. No. O, o. Dobra. Dostał. Pyk. O. Wy nie wiecie, widzowie, jak mi się tu trudno gra. Normalnie nie ogarniam w ogóle nic. Dobra, na razie snajperką. Albo nie, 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 nie. Sobie tak zrobimy i tak, i tak. To co ja wybrałem? Dobra, nieważne. Bum, bum. No, no, no. Bum, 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 bum. Pyk, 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 pyk. I ginie, ginie Black Streak, Black Streak, 1-1, widzowie, yeah! Oh, ja, ja. Dobra, widzowie, jak wygram tą rundę z tym typkiem, no to zostawiacie suba. Zostawiacie suba. No, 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 no. Black Streak, Black Streak zginął. Black Streak, nie macie. Bum, bum. Dobra. Bierzemy granat. Granacik. On ma 51. No okej, okej. Bum, rzucamy. Nie no, ale serio, że ja granat mogłem wziąć. A nie, tej takiej bomby, co mogę ją rzucać i w powietrzu bum, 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 wybuchać. Yeah! Pyk, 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 pyk. No, to jest fajne. Tutaj, widzowie, wpadajcie na odcinek, bo kupiłem snajperkę. No i ten młotek. Ten młotek jest bardzo, to jest bardziej, nie wiem, topór, co to tam, ale to jest bardzo fajne. Serio, to jest chyba 30 kluczyków? Nie wiem, nie pamiętam, ile to kosztuje tych kluczyków, ale nie wiem, nie jest aż takie drogie. Bum, bum, 4-1, widzowie, dobra. Słaby jest, tylko wcześniej bardzo nie ogarniałem, bo snajperki próbowałem i tak dalej. A dzisiaj taki po prostu odcinek. Sobie gramy w Rivals, próbujemy zdobyć kluczyki. Ale nasz największy cel to raczej jest po prostu bardzo dużo razy wygrać z rzędu. Ale wątpię, że mi się... O, już dwa razy wygrałem z rzędu, okej.
Zobaczymy, ile, widzowie, w tym odcinku wygram z rzędu po prostu. Teraz to chyba jeszcze nie wygrałem, ale sobie to... No, w ogóle jeszcze nie wygrałem. Sobie zaliczymy to od nowa jakby. I teraz jak wygram znów, to już jeden raz z rzędu będzie. 1, 2, 5, 50, 100 razy. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. No. Nie, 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 tylko nie. Co to jest za mapa? Gorszej się nie dało. No, po prostu nie mogę. Ta mapa jest najgorsza. Najgorsza. I widzowie, piszcie w komentarzach, na czym mam nagrywać. Na moim kompie czy na telefonie. W komentarzach napiszcie po prostu telefon, bo nagrywaj na telefonie. Nie wiem, jak chcecie. <gasps> Jest! Bez tego przybliżania. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Pyk. O. Pamiętajcie, widzowie, bo ja czasem na moim komputerze, ale bardzo słabo mnie słychać na kompie. A dlatego to czegoś jeszcze nie ogarnąłem. Ten typek już tu jest? Au, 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 au. Tam jesteś. Wow, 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 wow. Jest, jest, jest! Dominik Toretto, no to coś tutaj mu nie idzie. Ach, lecimy, widzowie. Teraz to po prostu wcześniej grałem. No i grałem, grałem. Cały czas. No i się opłacało grać. Pyk, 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 pyk. Zginął Dominik Toretto. Dobra, dzisiaj, widzowie, ten odcinek jest super. Serio. Normalnie muszę ten odcinek wrzucić. Muszę, muszę, muszę. No gdzie jesteś? Dominik Toretto, jak on się tak nazywa. O, wo, wo, wo. Tu, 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 chodź tu. No nie, on miał tak mało HP. On miał tak mało HP. No to super. Ale dobra. No nieważne, nieważne. A miał HP, to miał sobie. Będzie miał cały czas. No gdzie jesteś? Tam jesteś. Ty. Mam nadzieję, że on mnie nie zabije. Wow, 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 wow. Oszalał trochę. Nie wiem ile, nie widzę, widzowie, niestety, ile mam HP, bo na telefonie mam jakąś taką czarną kropkę. Nie wiem, co to. Nie wiem, czy to jakiś aparat, ale mi się tak wydaje. Ale mam nadzieję, że tu będzie sub. No, muszę zostawić suba.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Dominik Toretto? Nie wiem, ta nazwa serio dziwna jest trochę. Czy no nie, Toretto. Nie wiem, o to z tym chodziło, czy to jakieś nazwisko jego, ale... O, o, fajnie. Nie! Uuu, granata mi rzucił. Pyk, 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 pyk. Lecimy. Lecimy. Bum, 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 bum. Nie, on mnie z tego zabije. Jest, jest, jest. 5-1, widzowie, wygraliśmy. Wygraliśmy pierwszą rundkę, yeah! Gramy od razu, gramy od razu. Od razu. Już trzy razy z rzędu. Tak ten, ale to dopiero pierwszy raz z rzędu zrobiliśmy na tym odcinku. Ale tak to mam trzy. Nie wiem, jak to zaliczyć, ale zrobię, że tylko w tym odcinku ile zrobiłem. Żeby nie oszukiwać. Oj, oj, oj. Pyk. Arena, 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 arena. Oj, szósty level! No to nie, no to... Mi się wydaje, że chyba wygram, no ale ja mam takie, widzowie, umiejętności, że ktoś ma, nie wiem, 100. poziom, no to ja normalnie go z łatwością zabijam, a nie, dobra, to z nim wygram. No. To nie, to z nim wygram, ale jak ktoś ma jakiś, nie wiem, pierwszy, to już od razu nie mam, nie. Ja serio, to ja tak mam, widzowie. Jestem po prostu koszmarny w tej gry. Tak. Pyk. No, no, no. Co ty? Co ty próbujesz? Dobra, nie ma go. Pyk. Uuu. Gugu San. Nie wiem, co to. Lecimy. Ja chcę iść. Nie, tak się nie mówi. Jak ja powiedziałem. Ja chcę iść, tak się nie mówi. Pyk, pyk, pyk. O, już cię nie ma. Siemka. Przyszedłem do twojego domku. Bum, bum, bum. Nie ma cię. No widzowie, to ta broń to jest z tego pakietu startowego. Wpadajcie na ten odcinek. Bo był superowy, serio. Polecam, polecam. No, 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 gdzie jesteś? U, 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 u. Dobra. U, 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 u. O, stoi, siemka. Już 4-0. No to to. To tak myślałem, że tak, no, że ja chyba mam o ile więcej? O 42. Chyba. Moja matma jest, widzowie, koszmarna, jakby co. Normalnie liczyć nie umiem. Dobra. Leżysz. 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 Gdzie jesteś? Jesteś. Bum, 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 bum. Au, au, au. Bum, bum, bum. Yeah! No nie, no widzowie, no. Jaki ja już ten raz z rzędu?
Już drugi raz z rzędu wygrałem w tym odcinku. No super, serio. Fajnie bardzo. Mi się podoba. O nie, dobra, widzowie. Po tej rundce coś miałem do odebrania, jakieś prezenciki. Ja to lubię odbierać. Zrobimy ten tutaj właśnie po rundce otworzymy sobie. Tylko proszę, ja chcę trzeci raz z rzędu wygrać. To będzie mój rekord. Rekord. Arena. To jest najbardziej podstawowa mapa i nie, tylko nie budowa. To na to to się snajpa przyda. Dobra. O, byś poleżał, ty 45 level, no nie też typek? Okej. Okej, mam nadzieję, że jest słaby, ale wątpię. O, dobra, ze snajpy dostanie. Pum, aby headshotika dostał. Pum, no i się nie udało. B, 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 b. Jako muszę tam gdzieś. Pum, 70 dostał. Pum, nie dostał. No. No, dawaj. Zginął. Mnie tak zrobił i spadł. Zrobił. Oj, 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 nie, dobra, ja to zmieniam. Uzi. Pyk, pyk, dobra. Żeby było tu lepiej. Pum, pum, pum. Wchodzimy, wchodzimy. Dobra. No, gdzie jesteś? Tam, nawalasz we mnie. Leżysz. Leżysz. No, gdzie jesteś? Nie chowaj się. Pum, pum. No. No dawaj, no. No co, widzowie, dobra, idę do niego, bo ja nie wiem. O, o, o. Teraz się będę chować i on będzie tak ten. Ja nie mogę, widzowie, no. Co on robi? Nie, on ucieka. Uciekamy. A potem co? Będzie do mnie łazić? No. O, tu. No to giniesz. Ile on ma HP? Tak dużo? Dobra. Nie, to nie jest jednak dużo, widzowie. To nie jest dużo, leżysz. No. Lecimy, lecimy, skaczemy. Skaczemy. Pyk, skaczemy. I. No. Co? Dawaj, wychodź. Nagle tam jest, ja nie wiem, widzowie, to jakiś typek cały czas się teleportuje jak jakiś Enderman z Minecrafta. No, no, no. No, no, no. Wychodź. Ja nie wiem, widzowie, on się tak boi. Normalnie go zaraz zbanuję. Bardziej zgłoszę. No e! Ty, ucieka cały czas. Chowa się, ja nie wiem, po prostu to jest najgorsza taktyka, którą widziałem jeszcze. No dednij wreszcie. Poddaj się, typku, no. Już pewnie ma. A dobra, ja nie wiem.
Nie mam jakieś 500 miliardów tego HP, no. Dobra. Po prostu się chowa, on się boi. Ja wiem, że ja takich nie lubię, co się tak chowają i od razu uciekają. No to teraz tak skończymy. Chodź, typek, nie bój się. Wiem, jak chcesz skończyć. Bardzo dobrze. Dobra, gdzie jesteś? Ja nie wiem, czy on będzie. O! Siema, siema, siema. Ginie, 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 widzowie. Zobaczcie. No, co to? Uuu, yeah! 3-1, dobra. Jest git. Jest git. Jest git, jest git. Jest serio, jest git. Dobra. Pyk. Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Pyk, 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 pyk. Teraz tam jesteś. Pyk, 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 pyk. Leży, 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 leży. Leży. U, 36 HP miałem. To nie za dobrze, ale okej. Okej, okej. Nie jest tak dobrze, ale przynajmniej wygrałem tą rundkę. Teraz jak wygram, to jest koniec. No to super. Więc trzeba cię tutaj tak odstrzelić, powiem. Pyk, pyk, pyk. Trzeba cię wyeliminować. No. O, nie wiem, czemu mi to samo wycelowało, ale okej. Okej, wygrałem, wygrałem, dobra. I to już trzeci raz z rzędu? No, trzeci raz z rzędu, super. O, już tutaj kapsuła. Co, jaką skórkę dostaniemy? Lub tą taką. O, Sigmę! Mam Sigmę, widzowie. Tak jak na tym. Moai. No ta nazwa to nie wiem, tak. Moai. Dobra, to jest fajne. Sobie tutaj to dam. Oś bojowa, oś bojowa. I widzowie, <clears throat> jak inni o tym nie wiedzieli, to macie tutaj taki pociąg czasem jedzie, znaczy no zawsze i właśnie jest prezent. I jak będzie prezent, widzowie, to możecie sobie wejść na ten prezent. Nie, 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 nie. Aj, możecie sobie wejść na prezent i dostaniecie jakiś prezent za to, nie wiem, jakąś, przykład to takie dziwne. O, ja sobie tutaj, widzowie, właśnie wam pokażę, jak będziecie mieć taki prezent w pociągu, tutaj jak jest lobby, to tutaj koło takiej choinki wchodzicie, skaczecie, pyk, pyk macie i tutaj możecie mieć prezent. O, ja na przykład dostaje się te takie, o, te czarownice, jak oni to nazywają, do różnych broni. Ja akurat teraz dostałem do piły. Sobie to przyczepię, pyk mamy, dobra. I sobie znów zagramy. Zagram sobie zadania. A to jeszcze muszę coś tam zrobić. Okej. Okej, okej. Jest git. Nice, nice, nice. Jest git, wszystko. Nocny i games. No nice, nice.
Dobra, widzowie, trafiłem na mocnego typka, ale nie jest aż tak mocny, mocny. Znaczy, no po prostu po levelu wiem, że nie będzie mocny, bo jeszcze akurat na komputerze gra, więc nie jest dobrze. No nie jest. No już ma snajperkę, to już mnie nie ma, widzicie, widzowie. Pyk, pyk. Albo, albo, albo. Już mu więcej zadałem niż mi on. Nie, na pewno. Jednak nie. Gdzie ty jesteś? No mamy mamia. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Wow, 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 wow. O nie, on tym żyletami. Co? 67 HP? Dobra, ja nie wiem, jak on tyle miał. Jakiś haker, cheater. Czemu zadałem gdzieś 70, no w sumie no to jest 60, no dobra, no. 100 mu przynajmniej zadałem. O, ty, co ty tu robisz? Mogłem tak nie chodzić. Co to jest? Ja nie wiem, co on ma za bronię. No, ile ty masz HP? Człowieku, wreszcie. Bum. Lecimy! Ah, dobra, rozwaliłem tego typeczka. Jest super. Pyk, pyk. Ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem. On tutaj. O, on mnie ze snajpy zabije? Nie, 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 nie. Jest, jest, dobra. Widzowie, robi się mocny w tym odcinku. Już jaki? Czwarty raz z rzędu chyba będę wygrywać. No, ale no i nic, naprawdę. 50 razy z rzędu wygrali. Dobra, nie 50, ale przynajmniej 30. Widziałem takiego. Widziałem takiego typka i ja nie wiem, jak oni to robią, ale mam nadzieję, że ja będę miał dobrą passę. Dobra, wygraliśmy, widzowie, już 3-1. Lecimy, dwie rundki, wygrywamy i już go nie ma. Ach, a jestem mocny, potężny, widzowie, jestem w tym odcinku. Pum, pum. Pyk, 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 pyk. No, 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 no. Co ty tam myślisz? Uuu, leżysz, leżysz. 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 No, no, no. O, dobra, już koniec, koniec, koniec świata, no. Ah, widzowie, niestety odcinki nie będą codziennie, ale będą odcinki. Nie, może będą codziennie. No, raczej będą, ale nie wiem, czy będą, ale mam nadzieję, że będą. Że nic nie będzie takiego złego. Pyk, pyk. No, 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 ja się go boję, widzowie, on mnie odstrzeli zaraz. Snajperki, no. Dawaj, wystawiaj się, będziesz jak ten typek? Ja takich nie lubię, że już mają, nie wiem, 1 HP i uciekają. Uff, no ile ty masz HP? No ja nie wiem, widzowie, oni będą się chować. Ja nie wiem, czy on się czymś leczy, czy co. Ile on już... Nie wiem, ile ja mu zadałem. No, wreszcie. Nie wiem, z 200 mu zadałem. Ach, nie wiem, skam po prostu jakiś.
Pum, pum, pum. Nie scam, tylko po prostu. Tak mówię, widzowie, bo co, jestem taki, o, taki jak ten typek, no. O, wow. 70 dostałem. Alerty, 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 o, wow. Co za... O! Ja nie wiem, widzowie, jak oni to robią, że oni tak sobie skaczą po prostu poza mapę. Już ich nie ma, czy co? Dobra, widzowie. W tym odcinku ile razy? Cztery? Tak, zobaczę. Cztery razy chyba, widzowie, z rzędu wygraliśmy w Rivals. Zostawcie lajka i suba, że tyle razy wygrałem z rzędu. Nie wiem, może dla was to może być mało, ale dla mnie to dużo, bo ja nigdy, no po prostu nie zrobiłem, no. Jedynie to najwięcej to już <laughs> dwa z rzędu lub jeden. Zostawcie lajka i suba, widzowie. Ja będę kończyć odcinek. Pa, pa.